Evil plant me.
Kinżesz!
We shall meet again. A tu mamy meteoryt. Czy chcemy usunąć meteoryt? No oczywiście. Dziwię się, że przywódca... Jak się nazywał?
O, Sharpedo. Czyli jednak Sharpedo jest tym typowym dla Aquy.
Że Archie nie chciał wyciągnąć tego. No mówiłem, Sharpedo będzie.
Absorb!
Sharpedo właśnie powiedziałem, ale dobra.
Absorb!
To jest tak. To jest ostry pedofil. Sharp pedo.
A, nie rozumiem.
Mm.
Nie. O, Donatello level 18, jej.
Czy ty bot się... Wiesz co, muszę sprawdzić item finderem. Item finderem tutaj coś. Jest tutaj coś. Gdzie? Around here. Aha! Gdzie around here?
You find nothing. No ja właściwie to nothing.
Gdzie to jest? Żal mi tej gry. Tu? Pudło. Tu, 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 tu. Annoying.
A, tak przy okazji to tutaj chyba się trenerzy potem pojawiają w tym wulkanie.
Item finder.
Nie wiem, czy to jest tak jak z Lake of Rage w drugiej generacji.
Pojawiałem, pojawiałem. It rocks my soul. To kamieniuje moją duszę.
Moja dusza jest ukamieniowana, no.
Kiedyś O, Baltoy. To jest Pokemon psychiczny. I jeden z dziwniejszych, jaki kiedykolwiek poznałem. On ewoluuje w Claydoya. Który też jest dziwny. Jeszcze dziwniejszy. Artemis, wykaż się. Kurczę, potem będzie, że nie okazuje miłości Batwoomence, tylko Artemisowi.
Zigzagoon.
Sword Dance.
Ja bym tak bardzo chciał mieć Giga Draina.
Nie tak bardzo bym nie chciał być kamieniowanym.
No Boże, Sandek.
Nes. Ej, patrz! Speedfell! Mam to w dupie, quick attack. <laughs> Tak się trzepie.
Nie ma to jak dobra wzmianka o trzepaniu.
Miałem cichą nadzieję, że nie wspomnisz. O Boże! Ty opowiadasz o tym pokój. Ja się nie przyznaję, że go znam.
Spoink to jest Pokemon psychiczny. I tyle o nim wiem, to jest Pokemon świnka, on w Grampiga ewoluuje.
Gówno ewoluuje.
No. Pierwsze krzaki atak. Numel. No tak.
Numel!
W pewnym zhakowanej wersji to można było Celebiego złapać. To było Sapphire 368, gdzie były wszystkie Pokemony.
W sumie? Ej, patrz, Celeb!
Aha, ty się możesz wrócić, a nie.
Uhu!
Bullshit! Oddawaj pieniądze, gnoju!
Żądam reklamacji! I want satisfaction!
No patrz, no! Ja tam. Nie będę się wkurzał. Nie będę się wkurzał. Jestem na to zbyt dobry. Oddish! Oddish było tylko roślinnym, czy roślinno...
Ordish? What? Ordish?
Oddish! W sensie.
A. Trująco grasiasty.
Dobra, to będzie działało normalnie, trudno. Oddish! No!
Skąd ja to znam? Czuj mój ból! Czuj mój ból!
Wstawaj, pacanie głupi. O, Sweet Scent, jasne!
Pacanko.
Jasne! A może frytki do tego? Masz, Super Sonic gnoju.
Tak, a teraz cię walnie sleep powderem, tak czy siak.
Nie, sam siebie walnie, patrz. Jeb! W twarz.
Mówiłem?
Nie słyszę cię. Gdy wyszła z konfuzji po pierwszej turze. Jestem sparaliżowany. Dobra, Batman, to było na tyle, jeżeli chodzi o twoje performance. Mario. Chryst.
Czyli widzę, że wróg tutaj leci pod wkurwiajkę i to tak ostro.
Tak. On ma wszystkie trzy powdery. Wszystkie.
O Boże.
Nie daj żyć tę... O Boże. Level up. Przynajmniej tyle.
Level up.
Swablu. Dobra, Swablu, no to wiadomo, Artemis. Postaram się trzymać mniej więcej podobny poziom pozostałych Pokemonów, ale już do startera chyba nie dojdę.
Wiesz co? Zobaczymy, jak Donatello sobie sam poradzi.
O właśnie, wystaw tego dziada. Ale chyba nie na Oddisha, co nie?
Oczywiście, że na Ordisha.
Ona ma Sing! Ona ma Sing!
No!
Dupa. Au. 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 Ty. Ptaku. Nie żyjesz. Okej.
Chryste.
No to powodzenia jeszcze teraz w walce z nią. Pa, pa.
Where's my Poki Center at?
I teraz proszę bardzo, jesteśmy tutaj. Ojej, spadłem!
Widzicie to? Te cztery ledgesy równa się cała kolejka górska. Ponieważ ona idzie w lewo, a ledgesy idą w prawo jakby. Ja nie wiem, jak to działa.
Jaj! Słablu.
I tak, wracam tam, bo tam jest jeden trener, którego nie zatłukłem.
A co tam był za przedmiot?
Nugget.
Mech, to nawet nie będę próbował tam iść.
Przecież zdobędziesz, wracając z miasta.
No, zapewne.
A w mieście pobawimy się ile? Dwa odcinki?
<laughs> Pobawimy się?
No panie, chyba pamiętasz, jaka tam jest liderka. Bałczki, bał, wow. <laughs>
Tak, to by... Spoiler, to jest jeden z tych liderów, którzy będą mnie wkurwiać.
To jest jeden z tych liderów, na temat którego jest pełno hentajców.
Tak. A, położę się w chlebie.
Za które będziesz z przodu. Opowiedz o mieście może w tym czasie, kiedy ja będę tłukł się mężnie.
To miasto chyba słynie z gorących źródeł. Przy czym dostajemy tutaj egg. Ha, nie możesz już wziąć egga, bo ja go mam. Ha.
Say what?
No bo ta kobieta daje egg.
A, no, pamiętam. I pamiętam z czym, z wynautem. <clears throat>
A, nie będę miał wynauta, już powiem to.
Slash! Pięknie. Slash!
Slash to jest chyba najlepszy ruch.
Ta! Normalny?
A, Zangusa, tak, on Zangus był, tak?
No tak, Zangus. Mów po prostu...
Artemis.
Artemis. Artemis. Bóg seksu. Tak przy okazji nagrywałem 50 minut.
No, co to tam? Ha! Ice Heal! Ice Heal w wodzie znalazłem.
Potem będzie desync.
Ciekawe, która z tych starszych pań upuściła Ice Heala.
Chciałbym lepiej wiedzieć, jakim cudem masz coś, co leczy przed lodem. A w sumie to ma tyle sensu. Burn Heal! Back is full! Fuck you, game!
The pool is closed.
Czy jest coś, co mogę walić?
Whee.
Pomóż mi, bo nie wiem. O, full heal.
A, i przy okazji tutaj jest kolejne miejsce na bazę tuż przy centrum Pokemon.
Parę... Gdzie? A, to... A wiesz, nie wiedziałem?
Chyba. A nie, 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 to chyba... Czy ty... Wait a minute.
To jest drzewo, chciałbym zaznaczyć. Taka mała podpowiedź dla ciebie.
Cicho.
<laughs>
Secret Power, chodź tu.
Lubię tę muzykę przy okazji.
Donatello, <clears throat> nauczysz się Secret Power dla eksperymentu. Okej.
Ja nie biorę jaja.
Okej. Smoke screen.
Nie potrzebuję jaja do szczęścia. Jajo się wykluwa po różnej ilości liczbie kroków, które wykonamy. Od 2000 do 5?
A nie, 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 to nie jest tego typu drzewo, z tego co widzę. Can't use that here. A.
No Jesus Christ.
Zostałem oszwabiony w tym momencie. Co to jest? Pokemon Herb Shop. Bitter Taste, Taste Better Cure.
Pokemon Herb Derp Shorp.
Tutaj możemy kupować leki naturalne, które są gorzkie, a gorzki smak obniża szczęście naszych Pokemonów. Bo Pokemony nie lubią gorzkich rzeczy.
Bu.
Pamiętajcie, jeśli robicie herbatę swojemu Magikarpiowi, pamiętajcie, żeby ją posłodzić.
A, czy jest coś, co powinienem tutaj odwiedzić?
Pszu! Nie. Ej, Celeb, taka wskazówka. Ten taki wielki budynek, ten po mojej lewej, no wiesz.
Oho, oho. Co z nim?
To chyba ten mógłbyś chcieć odwiedzić.
Ale to jest gym. Co ja miałem robić w gymie? <laughs>
Fapać do hentajców na temat liderki.
Nie. Co robimy?
Liderką jest Flannery. Kończymy. I w następnym odcinku sala gimnastyczna.
Może być. Ja pięknie, cliffhanger. To było na tyle z naszej strony. Bye.
Pa!